No to może przeliczmy te kępy turzyc. 291, 292, 293, 294. Tak naprawdę to trzeba byłoby liczyć je w tysiącach, w dziesiątkach tysięcy, może nawet w setkach, ale mi potrzebne jest 294 do zobaczenia. Rezerwat Janiewickie Bagno. Spora część, a właściwie spory obszar zajmuje 162 hektary. No i spora część jego to taki bór bagienny. 20 parę hektarów jest odkryte torfowisko, ale przeważa bór bagienny. Chroniony od 1962, od maja, czyli ponad 60 lat. Ta sosna, po której próbuję zrobić parę kroków, jest bardzo śliska, nie dam rady dalej się przemieszczać po niej. Jadąc wzdłuż granic tego rezerwatu, jest jakby ogrodzenie, są podmokłe, widać zwierciadło wody. A tu typowy bór bagienny na takim torfowisku przejściowym albo wysokim. To ta sosna, której wykrot próbowałem użyć jako równoważnię, ale jest ślisko. No i dookoła niego jest jakby rów, pełny tym razem wody, co jest fajne, super. I taki szpaler dębów i brzus, genialny. Można też tu znaleźć stanowisko reliktowej maliny moroszki. Może jeszcze parę słów już z roweru, bo chciałbym zapamiętać sobie ten drzewostan, który jest przeznaczony na drzewostan nasienny. A tu co się dzieje? Taka rozczapierzona olsza pięknych rozmiarów, a w środku niej buk chciałby się przytulić i wymyślił sobie takie miejsce przez środek. Tam aż sięga. No i jeszcze jedna piękna figura na tym drzewie obok, na sąsiedzie. No i tu fragment oznaczony tabliczką drzewostan nasienny N. Na zachód od rezerwatu wzdłuż drogi bardzo pofalowany teren, pagórki, wzniesienia, wąwozy, a sam rezerwat w tym miejscu, no książkowe bagno z widocznym zwierciadłem wody.